Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchaj, stycznia bieżącego roku po zabójstwie Pawła Adamowicza, prezydenta Gdańska. Przypominam, zabójstwie dokonanym za pomocą noża. Poseł Witold Zembaczyński złożył interpelację. Interpelację numer dwadzieścia dziewięć zero pięćdziesiąt cztery do ministra spraw wewnętrznych i administracji w sprawie rewizji przepisów dotyczących broni białej. Ta interpelacja jest powszechnie dostępna w internecie, można sobie ją przeczytać. Generalnie o co mu chodziło w dużym skrócie? O pozbawienie was, mnie, o pozbawienie obywateli kolejnego prawa obywatelskiego. Poseł ten chciał wprowadzić ograniczenie sprzedaży, yy, chciał reglamentować posiadanie przez obywateli noży o ostrzu przekraczającym długość dwunastu centymetrów. dwanaście centymetrów ostrza to jest o takie ostrze. Takie ostrze. To jest dwanaście centymetrów. No bo według pana, według logiki pana Zembaczyńskiego ostrzem powyżej dwunastu centymetrów można zabić, a tym już jedenastocentymetrowym już kurwa nie. Słuchajcie, to jest takie typowo mm, lewackie, sowieckie podejście do tematu. Za przestępcę, za pojeba mają odpowiadać praworządni obywatele. Przyznam się, że kilkakrotnie obiło mi się o uszy nazwisko Zembaczyńskiego, tego pomysłodawcy tej idei, którą zajebał, ściągnął generalnie z niektórych krajów Europy Zachodniej. Przypominam, podobne przepisy już funkcjonują w Danii, podobne przepisy funkcjonują w Wielkiej Brytanii. I oczywiście te przepisy nic nie zmieniły, tam dalej popełnia się przestępstwa i to nawet nie nożami powyżej dwunastu centymetrów, tylko już maczetami, kurwa. Prawda? Zarąbał te pomysły gdzieś stamtąd i tak wyszedł przed szereg. Chciał być takim Pawką Morozowem generalnie w stosunku do obywateli, tak jak Pawka Morozow był w stosunku do swojego ojca, takim kurna śliskim, zdradliwym gościem. Konkretnie Zembaczyński napisał, poprosił M S W I A, czy ministerstwo rozważy rewizję przepisów dotyczących broni białej. Czyli generalnie ustawa o broni i amunicji musiałaby być zmieniona, tak? Czy ministerstwo rozważy wprowadzenie ograniczeń nabywania broni białej, w tym między innymi noży o długości ostrza przewyższającej dwanaście centymetrów?
Czy ministerstwo podejmie prace legislacyjne mające na celu penalizację posiadanej broni białej w miejscu publicznym bez usprawiedliwionego celu? No jaki to jest, kurwa, usprawiedliwiony cel? Przypominam, że y, jeden z posłów, zdaje się Mularczyk, y, tak zwany, kurwa, prawicowy niby poseł, już kilka lat temu, na początku chyba dwa tysiące jedenastego roku, też o podobną rzecz wynosił i wprowadzone zostało prawo, wprowadzony został paragraf pięćdziesiąt, zdaje się, paragraf pięćdziesiąt punkt A, dotyczący przenoszenia broni białej w miejscu publicznym, jeżeli, gdzie, gdzie osoba może być ukarana, jeżeli jej zachowanie wskazuje, że ona tej broni chce użyć. To jest bardzo płynna sprawa. No jak stwierdzić, czy zachowanie wskazuje, że tej broni chce użyć? No, chyba że użyje już, no bo jeżeli ktoś chce użyć broni, żeby kogoś zajebać na przykład, no to już jest chyba za późno. Ale mm, nie tędy jest droga. No. Jak można by było zweryfikować, jeżeli ja idę ulicą i mam przy pasie nóż, a ja mam na przykład zawsze nóż przy sobie. Zaraz pokażę wam zresztą jaki. <laughs> No, sam jestem ciekaw, czy ma dwanaście centymetrów, bo nawet nie mierzyłem ostrza. To wiecie, to nie jest kutas. Kutasy młodzież mierzy, ja generalnie, jako że czuję się nadal młodzieżą, ostrza noża nie mierzyłem, kutasa i owszem kiedyś. W każdym razie, jak mógłby ktoś zweryfikować, czy ja chcę tego noża użyć i jakie użycie by było tego noża uważane za przestępcze? Prawda? Co jeszcze pisze ten pan poseł Zembaczyński w tej interpelacji? Czy istnieje systemowy sposób monitorowania osób posiadających broń białą? To jest noże bojowe, sprężynowe, szturmowe i tak dalej. O to kurna mać chodzi. O to właśnie chodzi. O monitorowanie osób. O to, żeby mieć jak największą kontrolę nad obywatelami, tak jak ma się kontrolę nad obywatelami posiadającymi legalnie broń palną, bo nad tymi, którzy posiadają broń nielegalnie, no to kurwa nikt nie ma kontroli. Ale ci, którzy legalnie posiadają broń palną, są monitorowani, a oni chcą rozszerzyć to jeszcze na ludzi posiadających tak zwaną broń białą, czyli noże powyżej dwunastu centymetrów i nie tylko noże, czyli rozszerzyć katalog osób, które są pod pełną kontrolą służb policyjnych. Policja może przyjść do domu, skontrolować, jak kurwa te noże przechowujesz. Czy są w schowku w kuchni? Może będą szafy pancerne, według pana Zembaczyńskiego miałyby być wprowadzone szafy pancerne na noże. Chcesz posiekać kapustę, kurwa, musisz szafę otwierać pancerną i wyciągać nóż. Oczywiście ja przesadzam, wiem, że nie o to chodzi, ale to do tego taka jest mentalność, chociaż może i o to chodzi. To, ale to jest taka sowiecka mentalność tych kurna polity- politycznych aparatczyków. E, co tam jeszcze? E, generalnie Oni nie rozumieją, że, że to nie nóż, który jest narzędziem, zabija, tylko zabija stojący za nim człowiek. Tak samo jak broń palna, to nie pistolet czy karabin automatyczny zabija, to zabija człowiek, który podjął decyzję, żeby w kogoś tą broń wycelować i nacisnąć spust. Ściągnąć język spustowy. Ale oni kurwa tego nie rozumieją, a jeszcze gorsze jest to, że byłoby to, że oni to rozumieją, tylko że potrzebują tego właśnie do inwigilacji, do uczynienia obywateli bezbronnymi, uczynienia obywateli rzeźnym bydłem, które, z którym można w razie czego zrobić co się chce. Jeżeli obywatel jest rozbrojony, można z nim zrobić wszystko. Kompletnie wszystko. Do tego tym bardziej, jeżeli jest monitorowany poprzez jakieś listy sporządzane przez jednostki policyjne, gdzie policja wie, gdzie on się znajduje, wie, gdzie mieszka, wie, co ma i tak dalej. To jest prawdziwe zagrożenie. A teraz co do mm, noży. Niektórzy się spytają, no ale po co ci nóż, Chmielu? Słuchajcie, no powiem wam tak, zawsze mam przy sobie nóż i praktycznie nie ma dnia, żeby ten nóż nie był mi potrzebny. Nie do zabijania ludzi, nie do skurowania ludzi bądź zwierząt, tylko do tego, żeby przeciąć sobie sznureczek jakiś, żeby coś tam nastrugać. Jezu, nastrugać być może narzędzie, które okazałoby się bronią. Ostrugać patyk, rozumiecie? Za pomocą noża mogę zrobić broń. Kurwa, straszna sprawa. Być może patyki dłuższe niż metr należy też reglamentować. Wszystkie drzewa należy ściąć równo z ziemią, gałęzie zmielić. Do tego to wszystko dąży. Kurwa, rozumiecie? Nóż przydaje mi się prawie codziennie. Przyciąć karteczkę, przeciąć sznureczek, coś zastrugać. Ja dużo działam manualnie, jakieś rzeczy robię, chodzę gdzieś, idę do lasu. Po to mi jest potrzebny nóż. Nóż to jest kurwa normalne narzędzie. Odbieracie nam wszystko, godność, bezpieczeństwo, prawa. Ja rozumiem, że macie w tym jakiś cel, ale pff, hola hola, mój panie. <laughs> Wiecie. E, zaraz wrócimy do noży. Jeszcze tylko odniosę się na koniec do tego, jaka jest reakcja Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Otóż mój ulubieniec, ten z tymi włosami stojącymi, na którego spada konfetti, nie, prawdopodobnie w niedługim czasie błogosławiony pan Zieliński, Jarosław, złożył odpowiedź na tą interpelację. No i generalnie spuścił Zembaczyńskiego na drzewo. To było dla mnie troszeczkę zadziwiające, gdyż Wielokrotnie PiS pokazywał, że zależy mu na rozbrojeniu obywateli, ograniczeniu wolności obywatelskich i kontroli pełnej nad obywatelami. PiS, ale również P O, no, wszystkim partiom politycznym w Polsce, które wywodzą się z tego układu okrągłostołowego, które mają mentalność sowiecką w głowach swoich liderów, wszystkim zależy na tym samym. Ale tutaj ta odpowiedź mnie zaskoczyła, zastanawiam się, o co tutaj może chodzić. Słuchajcie, napisał, że generalnie mm, ustawa o broni i amunicji reguluje już ten katalog rzeczy zakazanych, co też jest chore, kurwa, nie powinno czegoś takiego być. Ale wyjątek, na który zwrócił dobrze uwagę Andrzej Turczyn z Ruchu Obywatelskiego Miłośników Broni. Wyjątek z tej odpowiedzi. Ze względu na powszechne użytkowanie takich przedmiotów za nieuzasadnione należy uznać rozszerzenie ustawowego katalogu broni, broni białej o noże, których długość ostrza przekracza dwanaście centymetrów. Wprawdzie noże użyte niezgodnie z ich przeznaczeniem mogą stanowić zagrożenie dla życia i zdrowia ludzi, ale analogiczne zagrożenie mogą stanowić również inne przedmioty o ostrych krawędziach, ostro zakończone, wykonane z twardego lub ciężkiego materiału. Na przykład siekiery, tasaki, śrubokręty czy młotki. No i ta odpowiedź jest piękna. Na czym polega problem z tą odpowiedzią? Na co również zwrócił, dziękuję Andrzeju, uwagę Andrzej Turczyn. Problem z tą odpowiedzią polega, że przecież kurwa taką odpowiedź można dać od razu do przepisów, które mm, mają ograniczać dostęp obywateli do broni palnej. No przecież ile słyszymy na ten temat, że ludzie zabijają się, jak im ograniczymy posiadanie broni, e, pistoletów, to nie będą się zabijać pistoletami. No, wprawdzie, uważajcie, to było noże, a teraz zmieńmy to. Wprawdzie pistolety użyte niezgodnie z ich przeznaczeniem mogą stanowić zagrożenie dla życia i zdrowia ludzi, ale analogiczne zagrożenie mogą stanowić także inne przedmioty. Czyli możesz kogoś zajebać kamieniem, prawda? Też go zabijesz, nie będzie to pistolet. Zabija człowiek, nie narzędzie. Pistolet to jest narzędzie, narzędzie do zapewnienia sobie bezpieczeństwa bądź do wyeliminowania zagrożenia. Nóż to jest narzędzie, narzędzie do wykonania czegoś, prac manualnych, do zapewnienia sobie bezpie- bezpieczeństwa. To jest dokładnie to samo. Tutaj się pan Zieliński troszeczkę zapędził w kozi róg, bo tą jego odpowiedź zawsze będzie można przywoływać. E, oczywiście bezskutecznie <laughs> będzie można przywoływać wtedy, kiedy PiS będzie chciał ograniczać kolejne prawa. E, ograniczać prawo na przykład, jeszcze bardziej prawo do posiadania, dostępu do broni. O, prawo dostępu do broni. A jak wygląda sprawa z moimi nożami? E, zawsze noszę przy sobie nóż. Nie ma sytuacji, w której bym poza dom wychodził bez noża.
To jest jakby moje już takie przyzwyczajenie. Tak jak niektórzy noszą zegarek, ja czasami noszę, czasami nie. Tak samo ja zawsze noszę nóż. Jaki noszę nóż? Zaraz zmierzymy, jaką ma długość ostrza. Zawsze przy sobie w spodniach mam foldera takiego. To jest nożyk firmy, e, już zapomniałem, Cold Steel, Bushman. Tak? Cold Steel. To jest taki nóż rozkładany, bardzo masywny, metalowa rękojeść z mocną sprężyną, z mocnym mechanizmem. Zaraz zmierzymy, jakiej długości jest ostrze. Prawdopodobnie nawet będzie, nie będzie miało dwunastu centymetrów. Ostrze ma długość dziesięć centymetrów. Kurna, ten nóż byłby dozwolony. Ten nóż byłby dozwolony i on jest wystarczający do większej ilości zadań, do jakich został stworzony. Jednakże do niektórych zadań się nie nadaje, jest za mały. Do zadań obozowych na przykład, do zadań gdzieś w lesie. Ten nóż jest dobry, ale nie o to chodzi. Ja, jeżeli ktoś będzie mi, za, jeżeli za, ktoś będzie mi zakazywał noszenia noża powyżej dwunastocentymetrowym, z powyżej dwunastocentymetrowym ostrzem, to będę nosił kurna takie, które mają więcej. O tym za chwilę. Mam jako nożyk rezerwowy, noszę w torbie najczęściej jeszcze takiego e, motylka. On mało miejsca zajmuje, jest lekki, bardzo ostry, naostrzony. Nożyk do drobnych prac. Tamtym można otwierać, co przed chwilą wam pokazywałem, puszki, e, grube, pancerne, pancerwafle i tak dalej. E, kroić. Pancerwafle, czyli suchary. E, ale jeżeli ktoś mi będzie zakazywał noszenia noży o ostrzu ponad dwunastu centymetrów, to mam jeszcze parę innych. Ułamek tego, co mam, bo tak się również składa, że lubię noże. Do rzeczy obozowych, bardziej ciężkich, można używać czegoś takiego. No, ten nóż już ma ponad dwanaście centymetrów ostrza. To już jest ostrze szesnastocentymetrowe. To jest nóż hiszpańskiej firmy Andujar. Trochę badziewną ma rękojeść, będę chciał ją zmienić, ale ostrze to jest konkret. Dostałem go w prezencie od pewnego katalońskiego obywatela. Obywatela Katalonii. Rewelacyjna sprawa, dobrze leży w dłoni i naprawdę jest mocny. Można nim batonować. Konkretna sprawa. Jeżeli on by był za mały do pewnych zadań, to mogę zawsze pożyczyć od mojego syna takie coś. No to już ma na pewno o wiele więcej. I to nie jest chińskie badziewie, to jest bardzo konkretna robota, dobrze wykuta, dobrze wyszlifowana. Mój syn też lubi tego typu rzeczy. A jeżeli to by było za mało, to będę mógł pożyczyć od syna jeszcze coś takiego.
Wiecie, mój syn nie tylko interesuje się piłką nożną i boksem. Piłką nożną <laughs> przestał się interesować. Pokopał parę lat w piłkę. Teraz coś mu tam chodzi po głowie boks. Przez to być może, że mm, ja też chcę powrócić do tego. Trenowałem kiedyś boks i z racji tego, że jak rzuciłem palenie, to zacząłem tyć z powrotem, kurna mać, to postanowiłem powrócić do boksu. I jak z tym boksem jest? Jeżeli politycy myślą w ten durny sposób, w jaki myślą, to być może, kurna, przyjdzie taki czas, że będą kazali nam upierdolić ręce w nadgarstkach. Gdyż pięścią można zabić. Ech, nie łudźcie się. Wszyscy politycy są tacy sami i wszystkim zależy na pełnej kontroli obywateli. I wszyscy będą dążyć do tego, żebyśmy byli gdzieś zapisani w liście, monitorowani, kontrolowani, po to, żeby mogli być spokojni o to, że w razie czego będą mogli nas jako obywateli spacyfikować. My, według polityków, obywatele to są takie kurwa zagubione dzieci we mgle. Rozumiecie? Które najlepiej, żeby o niczym nie decydowały. Ja się z tym nie godzę, a wy? Na razie, trzymajcie się, cześć.